I tam rozdawać jeszcze korony i śnieżniczki. Proszę Państwa, tak. Jeszcze chwileńkę czekamy na koniec. E, I myślę, że zaśpiewamy następne zwrotki kolędy pasterowki, którą śpiewaliśmy. Dobrze? Bardzo proszę, pan Roman Nici.
Skąd takie laski wziąłem?
Tutaj mogą być trzy osoby, a stańcie mi tam jeszcze po bokach, idźcie dwie osoby, po jednej, po drugiej, żeby też nie wchodzili między.
No.
Ja to Państwu powiem później tam pod ratuszem.
Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z kołem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości? Stało i mieszkało między nami.
Wszystkim na dzisiejszy dzień szczęść Boże, dobrego dnia, pogoda nam sprzyja, także tylko się radować. Szczęść Boże.
Płynie gwiazda Dunajcową wodą, my z kolędą niczym z panną młodą. Gloria, my z kolędą, jakby na wesele, zaśpiewamy swe sądeckie frele. Gloria, od Dunajca i od Kamienicy, my Z wami kolędnicy, my sądeccy z wami kolędnicy, pięknie śpiewamy, Gloria, pięknie śpiewamy. Z Łubicza i od Przetakówki naszym skrzypcom wtórują altówki. Gloria, od Heleny przez Wólki i rynek, tam spieszymy, gdzie się rodzi synek. Gloria, od Dunajca i od Kamienicy, my sądeccy z wami kolędnicy, my sądeccy z wami kolędnicy, pięknie śpiewamy, Gloria, pięknie śpiewamy. Nad Plantami anielskie skrzydełka, no i gwiazda, a z gwiazdą jasełka. Gloria, a turonie po piekle grasują i kolendy sądeckie basują. Gloria, od Dunajca i od Kamienicy, my sądeccy z wami kolędnicy, my sądeccy z wami kolędnicy, pięknie śpiewamy, Gloria, pięknie śpiewamy. Wróży śniegiem i lodem zacina, ale w Sączu nie zmarznie wycina. Gloria, bo gdy u nas legnie se na sianie, to serc naszych zdrowie posłanie. Gloria, od Dunajca i od Kamienicy, my sądeccy z wami kolędnicy, my sądeccy z wami kolędnicy, pięknie śpiewamy, Gloria, pięknie śpiewamy.